Cześć, jestem Sunny, jestem streamerką na platformie twitch kropka t v. Na tym kanale znajdziecie różne porady dla nowych streamerów, ale tak jak też mówiłam wcześniej, chciałabym, aby pojawiały się tutaj, um, również wiadomości ze świata streamerskiego. Dziś mamy trzy najpopularniejsze persony na scenie streamerskiej, czyli Pokimane, DrDisrespect i Ninja. Zapraszam bardzo serdecznie. Temat pierwszy to właśnie odnośnie Poki. Robi sobie ona obecnie przerwę od social mediów i streamowania YouTube'a. I właśnie to ogłosiła na swoich portalach w zeszłym tygodniu. Streamerka od jakiegoś czasu była na tapecie, dlatego że co jakiś czas wychodzą jakieś różne dramy z nią związane. Tak jak był okres, gdzie wszystko było w porządku, tak po prostu stał się taki efekt domina. Jedna drama, druga drama, trzecia drama i tak to się kurczę kręci. Także po części się nie dziwię. Dzisiaj trochę pokrótce Wam opowiem, co się w ogóle działo, co to były za dramy. Zaczęło się od kłótni na Twitterze z youtuberem Keemstarem, gdzie wyśmiał on fanów innej streamerki, a Pokimane stwierdziła, że stanie w ich obronie i powiedziała, że to jest niefajnie wyśmiewać fanów danej streamerki, możesz komentować jej twórczość, ale dlaczego wyśmiewasz jej fanów? I od słowa do słowa zaczęła się mega kłótnia na Twitterze i um, jakiś czas później Keemstar opublikował tweety, w których miała ona wyzywać niektóre osoby od e, e, gejów. Potem ona się od tego odniosła i e, no ta drama tak się toczyła i toczyła. Kolejna sprawa była taka, że Pokimane zgłaszała kanały na YouTubie, które używały jej wizerunek bądź e, negatywnie wypowiadali się na jej temat. Dodatkowo miała ona namawiać swoich widzów, aby robili to samo. Wiele osób uznało ją za hipokrytkę, dlatego że sama streamerka na swoich streamach, na swoich transmisjach ogląda content z YouTube'a. Także no, uznali, że to za bardzo nie ma sensu, dlaczego ona <laughs> zgłasza kanały, które używają jej wizerunek, a sama to robi. Dodatkowo przez to, że zgłaszała kanały, które po prostu ją krytykują, czy tam nagrywają filmiki o niej w jakichś tam celach humorystycznych, ludzie mają taką opinię o niej, że nie bardzo radzi sobie z krytyką w internecie. Streamerka miała też na swoim Twitterze publikować posty, w których mówi, że e, zaprzecza, aby ludzie oglądali ją tylko dlatego, że jest atrakcyjną kobietą. Tu też wylała się na nią fala hejtu, gdy po jakimś czasie Keemstar, właśnie ten youtuber, z którym wcześniej miała też dramy, napisał, że oskarżył ją o fałszywość, bo ma ona chłopaka, a zachowuje się jak singielka w internecie. Dlaczego tak to wzburzyło e, morze internetowe? No dlatego, że wielu fanów Poki po tym tweetie odwróciło się od streamerki, wycofali swoje suby i miała naprawdę ona mega obniżkę, jeżeli chodzi o przychody na streamach.
Dlaczego, zapytacie? Hmm. Są różne powody. Taki główny powód, o którym się teraz rozmawia, to to, że niektórzy podobno liczyli na to, że jak będą wysyłać jej pieniądze, to ona się z nimi umówi, że będą mieć z nią jakieś większe szanse. I ponoć właśnie było tak, że jeżeli, jak się oni dowiedzieli, że streamerka ma chłopaka, to właśnie przez to się odsunęli od niej. Nie wiem, czy to faktycznie jest prawda, ale no myślę, że patrząc na jej ilość, ilość jej widzów na streamach, podejrzewam, że na pewno jakaś część gdzieś tam po cichu mogła faktycznie liczyć na takie rzeczy. Tak jak mówiłam, to wszystko jest taki efekt domino, od jednej dramy do drugiej dramy, dlatego podejrzewam też, że to, to było za dużo dla streamerki i pewnie po części dlatego postanowiła zrobić sobie przerwę. Uważam, że z tych właśnie sytuacji można wyciągnąć pewne wnioski. Po pierwsze, gdy stajesz się osobą publiczną, um, musisz uważać na to, co piszesz w internecie. Po drugie, jak piszesz coś w internecie, to musisz też być świadom, świadoma, że mm, ktoś może cię odebrać negatywnie. Po trzecie, gdy jesteś na świeczniku, gdy już stajesz się tą osobą publiczną, każdy no, po części ma prawo komentować to, co ty tworzysz, to, co piszesz i odnosić się do tego, co ty właśnie tam, na tym na przykład nawet Twitterze piszesz. Po czwarte, jeżeli popełnisz błąd, przemyśl to dokładnie, wycisz się, odetnij się od tego i nie zamykaj się w swoim ego. Jeżeli popełnisz błąd i wiesz o tym, że popełniłeś błąd, przeproś za to. Zostanie ci to wybaczone, bo tak to zazwyczaj jest właśnie w tym świecie internetowym, że jeżeli ktoś popełni błąd i przeprosi i wyjaśni, o co chodziło i przyzna się do winy, to zostanie mu to wybaczone. W tym wypadku, jeżeli chodzi o Poki, jeżeli chodzi o jej winę, z czym się akurat zgadzam, to zgłaszanie mniejszych kanałów tylko dlatego, że wyrażają swoje, swoją opinię na jej temat albo po prostu <laughs> nagrywają jakieś humorystyczne filmiki i ona to po prostu tak mega bierze do siebie i zgłasza te kanały. Jednocześnie odbiera im um, szansę na zarobek, bo te filmy zostają właśnie usunięte ze serwisu YouTube. No to moim zdaniem jest to mega niefajne. Po piąte, dla widzów streamerów, to pamiętaj, że jeżeli wysyłasz komuś donację bądź wspierasz tego streamera, robisz to dobrowolnie. Czyli jeżeli wysyłasz coś do streamerki czy streamera, to nie, nie znaczy to, że są oni wówczas zobowiązani do czegokolwiek wobec ciebie, bo to jest dobrowolna donacja, to jest dobrowolne wsparcie. Uważasz, że kanał e, robi dobrą robotę i chcesz po prostu wspierać twórcę. doktor Disrespect odpalił stream na swoim kanale na YouTubie po tym, jak został zbanowany na Twitch. Nikt do dzisiaj, do dzisiejszego dnia nie wie, za co doktor został zbanowany. Sam streamer również utrzymuje wersję, że sam o tym nie wie. Na swoim streamie udało mu się dobić do ponad pół miliona widzów.
i dostał masę wsparcia finansowego. Doktor uważa, że nie zrobił nic, za co powinien dostać bana i powiedział, że ze strony Twitch nie było również żadnej komunikacji odnośnie tego tematu. Po prostu dostał bana i już. Um, jeśli to prawda, to ma prawo być wkurzony na platformę o zabranie mu jego dorobku życia, zwłaszcza że wkładał w ten kanał bardzo dużo pracy na przełomie e, ostatnich lat i stał się taką twarzą Twitcha. Ale z drugiej strony dzięki temu YouTube zyskał naprawdę popularnego streamera. pięćset tysięcy osób na jednym streamie to jest naprawdę ogromny, ogromny sukces. Trzeci dzisiaj temat to powrót Ninja na Twitcha. Prawie dwa miesiące temu informowałam Was o tym, że platforma streamerska Mixer zostanie zamknięta. Ninja był topowym streamerem na platformie Twitch. Był jedną również kolejną z twarzy Twitcha. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przeniósł się na platformę Mixera. Ponoć miał podpisać kontrakt na trzydzieści tysięcy dolarów. Potem, gdy zamknięto Mixera, Blevins streamował trochę na YouTubie, ale niedawno wrócił też na Twitcha. Zdecydowanie to zdziwiło wiele osób, w tym również mnie, dlatego że z tym właśnie odejściem Ninja z Twitcha było sporo dram, gdy promowali oni na jego kanale Twitch inne e, kanały oraz również e, treści pornograficzne. Streamer nagrał, e, pamiętam wtedy o tym filmik, był mega zniesmaczony sytuacją, zwłaszcza że kanał na Twitchu budował przez osiem lat. Widocznie zostało to wybaczone, podobno jest on obecnie bez agenta i po prostu testuje sobie wody i chce sprawdzić, gdzie mu będzie najlepiej. Także nie chcę się na razie określać, na jakiej platformie zostanie. Ok, także to na tyle. Bardzo krótki film, mam nadzieję, że wyszedł. Po prostu najważniejsze trzy wiadomości chciałam Wam przedstawić, co się ostatnio działa. Zapraszam Was na mój kanał na Twitchu, twitch kropka tv ukośnik sunnygirl dziewięćdziesiąt dwa. Streamuję w każdy poniedziałek, środę i czwartek w ciągu dnia. Dajcie znać, co myślicie o tym i jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Możecie oczywiście zasubować kanał, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa.